Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Patryk Białas, dzień dobry, witam w podcaście Zielona Śląska Opinia. Dziś poruszymy temat, który elektryzuje nie tylko branżę energetyczną, ale i polityków na całym świecie. Kto naprawdę jest liderem zielonej transformacji? W świadomości wielu Europejczyków to Unia Europejska od lat wyznacza kierunek zielonej transformacji, jednak dane pokazują, że na czele globalnego wyścigu stoi dziś zupełnie ktoś inny. O tym właśnie porozmawiam dziś z moim gościem Marcinem Gancarzem, analitykiem sektora energetycznego z Banku Pekao S A, współautorem raportu Rozwój sektora O Z E po kryzysie energetycznym – Świat, Europa, Polska. Czy Europa traci pozycję lidera zielonej transformacji na rzecz Chin?
Moim zdaniem Europa tę pozycję już straciła. Dzisiaj liderem transformacji są Chiny i to wynika nie tylko z kwestii nakładów inwestycyjnych, które Chiny ponoszą na odnawialne źródła energii, w ogóle na transformację energetyczną, ale też ze względu na to, że przejmują wszystkie rynki. To znaczy Chinom dzisiaj już bardziej zależy niż Europie na tym, żeby transformacja odbywała się na całym świecie, bo transformacja na całym świecie będzie realizowana dzięki technologiom chińskim, fabrykom chińskim i chińskim pracownikom.
Ale też w waszym raporcie napisaliście, że udział w globalnej produkcji zielonej energii sięga trzydziestu czterech procent. Czy to naprawdę oznacza tyle, że Chiny inwestują ogromne pieniądze w odnawialne źródła energii i magazyny energii?
Tak, to prawda. Wbrew przekonaniom czy wbrew stereotypom Chiny inwestują więcej w odnawialne źródła energii niż w źródła kopalne. W O Z E Chiny inwestują mniej więcej dwa razy tyle, co, co Europa, czy dwa razy tyle, co Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone i Europa inwestują mniej więcej to, co Chiny. Więc tutaj przewaga inwestycyjna Chin jest znacząca.
A jakie czynniki polityczne, finansowe, technologiczne sprawiły, że to właśnie Chiny wyprzedziły całą resztę świata?
Tych czynników było kilka tak naprawdę. Chiny mają bardzo duże nadwyżki, które zaczęły inwestować w odnawialne źródła energii. Nie tylko w odnawialne źródła energii, ale coraz bardziej w odnawialne źródła energii. Oni oczywiście inwestują również w źródła kopalne, ponieważ mają ogromne zapotrzebowanie na energię elektryczną, bo bardzo dynamicznie się rozwijają. I to, co jest istotne z perspektywy chińskiej, to jest to, że rozwój chińskiej elektroenergetyki opiera się o system taryfowy, czyli takie, taki system, w którym państwo określa, ile każdemu podmiotowi dopłaca do produkcji, produk-, podmiotowi produkującemu energię, dopłaca do produkcji, dopłaca do produkcji energii, w jaki sposób wspiera. I ten system taryfowy spowodował, że Chiny bardzo dynamicznie rozwinęły sektor O Z E i bardzo dynamicznie zmniejszyły koszty produkcji energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii. To spowodowało, że dało im to ogromną przewagę kosztową na rynkach międzynarodowych, bo energia elektryczna w Chinach jest dwuipółkrotnie niższa niż w Europie.
Po kryzysie energetycznym bezpieczeństwo dostaw wróciło na pierwsze miejsce agendy. Wiele krajów, także w Unii Europejskiej, zaczyna mówić o realizmie transformacji. Jak połączyć bezpieczeństwo energetyczne z ambitną polityką klimatyczną?
Tak naprawdę mamy do czynienia z takim klasycznym wyzwaniem trzech zasadniczo przeciwstawnych celów. Możemy realizować cele transformacji, takie ambitne, one są ambitne w Unii Europejskiej, i jednocześnie dbać o bezpieczeństwo i pewność dostaw, ale takie podejście nie będzie tanie, to znaczy ceny energii nie będą niskie. Z drugiej strony, jeżeli chcemy mieć tani prąd z punktu widzenia potrzebny na, do konkurowania na rynkach międzynarodowych, to albo musimy nieco zwolnić transformację i ją trochę lepiej zaprogramować, nie takim owczym, owczym pędem do realizacji celów. Oczywiście to jest istotne z punktu widzenia wyzwań globalnych, wyzwań klimatycznych. Natomiast no, musimy to spróbować lepiej zaprogramować, no, albo inaczej powinniśmy zdefiniować bezpieczeństwo dostaw energii.
Mimo spadków kosztów technologii O Z E, ceny, w energii, ceny energii w Europie dalej rosną. Dlaczego?
Znowu tych czynników jest całkiem sporo, one zresztą rosną w różnych krajach z różnych powodów. Natomiast po pierwsze to jest tak, że my w niektórych technologiach korzystamy z własnych rozwiązań, przykładowo odnawialne, przykładowo technologie wiatrowe i lądowe i morskie to są, to jest domena europejska w Europie. Nie wpuszczamy nikogo z, z rynków zagranicznych, może trochę Amerykanów. Natomiast i tutaj oczywiście my mamy trochę wyższe, oczywiście my mamy trochę wyższe koszty wytwarzania energii z, z, z wiatraków. Te nasze technologie są trochę droższe niż technologie chińskie, przykładowo gondoly czy turbiny europejskich dostawców, jak Siemens Gamesa, czy Ørsted, czy Nordex, są droższe o kilkanaście, kilkadziesiąt nawet czasem procent niż dostawców chińskich, których nie wpuszczamy na rynek. W przypadku technologii słonecznych znowu opieramy się głównie na dostawach z Chin tanich, tanich technologii, nie mamy własnych zasobów wytwórczych albo bardzo ograniczone, ale mimo wszystko te rozwiązania są w Europie droższe, no bo musimy po pierwsze je przywieźć, a po drugie musimy je zainstalować. Oczywiście mamy trochę wyższe koszty pracy i koszty inwestycyjne, czy koszty, koszty instalacji, włączenia tych rozwiązań do systemu elektroenergetycznego. To jest ten drugi czynnik kosztowy z punktu widzenia jakby różnic technologicznych, różnic w kosztach technologii. Natomiast Ze względu na to, że my postawiliśmy na O Z E w dużej mierze niedyspozycyjne, pogodozależne, to rosną nam koszty bilansowania i to tak naprawdę podnosi ceny energii, tej części powiedzmy nie, nie dokładnie związanej z kosztem samej energii, ale ceny, takie narzuty na, na energię elektryczną. Przykładowo w Polsce te narzuty są drugie największe w Europie, jeżeli patrzymy na ceny energii dla odbiorców przemysłowych. To jest drugi czynnik. I trzeci czynnik tak naprawdę to przez to, jak funkcjonuje rynek europejski, duży wkład w kształtowanie cen energii w Europie mają ceny surowców kopalnych. Taki paradoks, ponieważ źródła wytwórcze kopalne, węglówki, ale w większej mierze gazówki, jak to się mówi potocznie, domykają nasz system energetyczny, to one tak naprawdę wyznaczają cenę w danym momencie cenę energii i to oznacza w rezultacie, że ceny energii, hurtowe ceny energii w Europie są zależne od cen w szczególności gazu, więc im cena gazu jest wyższa, tym ceny energii również są, są wyższe i tak jeszcze przez parę czy paręnaście lat ten wpływ cen gazu na ceny energii będzie zauważalny.
W waszym raporcie piszecie, że Polska nie wykorzystuje potencjału bioenergii i hydroenergii. Tymczasem to właśnie one mogłyby pomóc bilansować system. W jaki sposób yy, mogą one pomóc naszej transformacji energetycznej, yy, tak żebyśmy się nie skupiali tylko na tanich źródłach pogodozależnych i przypomnieli sobie o tych stabilnych źródłach energii?
Znaczy sprawa jest dość, dość prosta. Znaczy zawsze trzeba patrzeć na, na lokalny potencjał zdolności wytwórczych. Jeżeli chodzi o, zacznę od hydroenergetyki może. Jeżeli chodzi o hydroenergetykę, to on oczywiście nie jest wielki. My po pierwsze nie mamy jakichś strasznie wielkich zasobów wody, więc elektrownie przepływowe na rzekach to, to rzeczywiście jest trudne przedsięwzięcie w, w Polsce i kosztowne. Natomiast no, jeżeli chodzi o małe obiekty wodne czy małe elektrownie wodne, to mamy sporo takich obiektów, które stoją po prostu niewykorzystane i te takie stare, niewykorzystywane stopnie wodne na, w ramach tak zwanych małych elektrowni wodnych mogłyby funkcjonować, jakby miały odpowiedni system wsparcia i, i regulacyjnego, ale też finansowego. Natomiast bioenergia to jest taki potencjał bardziej niewykorzystany, ponieważ my jesteśmy krajem rolniczym, co oznacza się, że sporo jakby zasobów rolniczych mogły, mogło być używane do produkcji i biometanu w dużych instalacjach, czy, czy w ramach lokalnej biogazowni, do produkcji energii elektrycznej i ciepła. I to są, to są naprawdę spore ilości takich substratów do, do, do biogazowni, których my tak naprawdę nie wykorzystujemy. I ten potencjał zresztą przez branżę oceniany bardzo wysoko, Jesteśmy potencjalnie, mamy potencjał taki chwilę zaraz po Danii, jeżeli chodzi o możliwości rozwojowe bioenergii, to, to, to jest to zupełnie niewykorzystane. Tych przyczyn tego niewykorzystania jest całkiem sporo, począwszy od regulacyjnych, skończywszy na jakichś tam preferencjach związanych z przyłączaniem biogazowni i biometanowni do, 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 do systemu dystrybucyjnego gazu i systemu dystrybucyjnego energii elektrycznej. Natomiast no, to jest dość spory temat i, i, i trzeba byłoby rzeczywiście bardzo szeroko zająć się tym potencjałem niewykorzystanym w, w Polsce. Natomiast no, problem też jest finansowy. No, biogazownie i biometanownie to są przedsięwzięcia kosztowne i koszt energii z tych przedsięwzięć jest, z tych instalacji byłby wyższy niż taki hurtowy koszt. Hurtowa cena byłaby wyższa niż z, z fotowoltaiki czy z wiatru. Natomiast biogazownie i hydroenergia ma tę cechę czy tę wartość, że jest mocno dyspozycyjna, można sterować produkcją tej energii i dzięki temu wspierać bilansowanie całego systemu i również bilansowanie tych źródeł wytwórczych, które są zależne od pogody, czyli wiatru i słońca.
Czy w Polsce istnieje realny plan rozwoju infrastruktury magazynowej i elastycznego rynku energii?
Znaczy, jeżeli spojrzymy na dokumenty rządowe, to tak, on istnieje. To znaczy, mamy nową z lipca tego roku aktualizację Krajowego Planu na Rzecz Energii i Klimatu, w którym mamy określone poziomy e, mocy wytwórczych czy pojemności magazynów energii. Mamy też e, plan rozwoju sieci przesyłowej przygotowany przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne, więc plan rozwoju sieci dystrybucyjnej energii elektrycznej też jest opracowany, jest realizowany, więc od strony planistycznej myślę, że jesteśmy, jesteśmy zabezpieczeni czy, czy, czy zorganizowani. Natomiast pewnie istotą jest wdrożenie tych rozwiązań. Magazyny dzisiaj są cały czas bardzo drogie, więc musimy albo poczekać na jakiś przełom technologiczny, albo pogodzić się z wysokimi kosztami instalacji magazynów energii, no ale bez nich będzie ciężko nasz system energetyczny zbilansować, więc musimy, musimy to robić. No pytanie jest takie, jak to wpłynie na, na ceny energii.
A w jaki sposób albo jaką rolę powinny tutaj odegrać te lokalne projekty, na przykład magazyny przemysłowe, prosumenckie czy elektrownie szczytowo-pompowe?
To jest, trzeba byłoby zacząć od tego, że tak naprawdę cała transformacja energetyczna zmienia to, jak wygląda nasz cały system. Znaczy mieliśmy, historycznie mieliśmy kilka dużych źródeł wytwórczych węglowych, tak, węgiel brunatny, węgiel kamienny, parę gazów, parę gazówek i te, ten system był bardzo scentralizowany. Dzisiaj w miarę rozwoju energetyki odnawialnej instalowanej przez przedsiębiorstwa komercyjnie, ale też bardzo duży, bardzo dużą liczbę prosumentów. Ta energetyka, cały system elektroenergetyczny staje się coraz bardziej rozproszony. Podobnie, podobnie dzieje się z magazynami energii. System wsparcia, który pojawił się dla magazynów energii i mm, instalacji fotowoltaicznych, spowodował, że dynamicznie zaczęły rosnąć prosumenckie magazyny energii. Teraz z perspektywy takiego odbiorcy energii, to taki magazyn służy głównie jemu po to, żeby on miał prąd wtedy, kiedy go potrzebuje. Natomiast z punktu widzenia systemu elektroenergetycznego my musimy nauczyć się tym systemem zarządzać, takim rozproszonym. To, to, to wymaga zupełnie nowego podejścia i z pewnością dużą rolę w przyszłości, już teraz w zasadzie, powinny odgrywać rozwiązania informatyczne, takie systemy oparte o dość skomplikowane modele analityczne i modele zarządcze, które pozwalają w takim trybie rzeczywistym, w trybie natychmiastowym realizować, realizować, zbilansować system elektroenergetyczny. To jest całkiem spore wyzwanie, bo tak naprawdę tego musimy się nauczyć na nowo i to myślę, że to też jest jakaś tam nisza rynkowa, którą polscy przedsiębiorcy mogliby zapełnić.
Dziś większość technologii O Z E w Polsce pochodzi z importu. Tymczasem w waszym raporcie mówicie bardzo często o potrzebie zwiększenia tego local content. Jak Polska może stać się producentem, a nie tylko odbiorcą zielonych technologii i co jest do tego tak naprawdę potrzebne?
To bardzo trudne pytanie, przyznam szczerze. Znaczy, wszyscy wiemy, że dzisiaj dostawcami technologii są duże firmy zachodnie, amerykańskie, chińskie. Oczywiście chińskich staramy się nie wpuszczać ze względu na, na ochronę interesów europejskich przedsiębiorców. Natomiast polskie firmy dotychczas, głównie ich rozwój opierał się na podwykonawstwie. Tak naprawdę głównie nasze, nasze firmy głównie koncentrowały się na takich, powiedziałbym, niezaawansowanych czy mało zaawansowanych działaniach czy podwykonawstwie, w takich rzeczach jak, mówiąc wprost, konstrukcje, projektowanie, zakładanie okablowania czy usługi utrzymaniowe później tych instalacji, które już funkcjonują. Wydaje się natomiast, że my możemy upatrywać szans w takich niszach rynkowych, które są, w których moglibyśmy odnajdywać przewagi. Przykładem jest Portugalia, która sobie, która się w tym obszarze odnalazła. Ja uważam, że właśnie polskie przedsiębiorstwa, zwłaszcza obszar I T, jest takim obszarem, który mógłby być świetnie się rozwijać w Polsce. Mamy świetnych informatyków, świetne umiejętności budowy systemów informatycznych czy systemów zarządczych i to mogłoby być nasza specjalność, jeżeli chodzi o zarządzanie takimi rozproszonymi systemami energetycznymi, czy w ujęciu lokalnym, czy regionalnym, czy, czy również, również krajowym. Myślę, że w tym kierunku też będziemy szli. Wydaje mi się też, że my powoli stajemy się takim, specjaliz- zaczynamy się specjalizować, niektóre przynajmniej firmy, w dostarczaniu komponentów, istotnych komponentów do, dla, dla dużych dostawców. Tutaj ciekawostkę, może trochę odbiegnę od O Z E, jest to, że parę polskich firm jest znanych z tego, że wspiera czy uczestniczy w łańcuchach dostaw w instalacjach jądrowych, na przykład w instalacjach, które są były budowane w Finlandii czy, czy w innych krajach. Więc myślę, że jesteśmy w stanie sobie parę nisz rynkowych znaleźć.
Co jest największym wyzwaniem transformacji energetycznej? Technologia, pieniądze czy społeczne zaufanie?
Znaczy, ja myślę, że przede wszystkim ludzie i to w wielu wymiarach. Znaczy, po pierwsze, z perspektywy takiego przekonania, że odejście od paliw kopalnych, w szczególności tych importowanych z różnych regionów, niekoniecznie stabilnych politycznie, jest, jest korzystne. Ale z drugiej strony ten kapitał społeczny z takiej percepcji tej transformacji, wydaje mi się, że zaczyna nieco słabnąć, ponieważ jesteśmy coraz bardziej zniecierpliwieni tym, że te obiecywane efekty transformacji, już nie, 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 nie wnikam, czy, czy, czy prawdziwie, te, że te obiecywane efekty transformacji w postaci niższych cen energii nie następują. Tak? Jakby, jakby cały czas ten czas niskich cen energii wynikających z, z, z rozwoju odnawialnych źródeł energii nie, nie następuje, więc tu pewnie jest jakieś tam rozczarowanie i, i, i to pewnie za chwilę będzie jakiś problem. Pewnie go widać też w ciepłownictwie i trochę w transporcie. Natomiast z drugiej strony patrząc, ten kapitał, o którym wspomniałem wcześniej przy, tym, przy, przy dyskusji o local content, no myślę, że, że polska przedsiębiorczość to jest ten kapitał ludzki, który, który może rzeczywiście odegrać jakąś rolę, jeżeli chodzi o transformację energetyczną. Możemy budować nasze przewagi konkurencyjne w kilku czy kilkunastu obszarach i, i, i dzięki temu jakieś korzyści też gospodarcze czerpać z transformacji energetycznej.
I na zakończenie chciałem zapytać, jak budować w Polsce narrację o transformacji, która nie straszy kosztami, ale inspiruje do działania?
To trudne pytanie. Ja nie jestem marketingowcem, więc ciężko mi jakiś taki plan, jakiś taki plan ułożyć. Wydaje mi się, że jednak ta rzetelna dyskusja, nie, nie, nie oparta o um, ambitna, ambitność celów, ale bardziej pokazująca realność wyzwań stojących przed transformacją, jest, jest najważniejsza. Nie ma nic, nic gorszego w debacie publicznej niż zakłamywanie rzeczywistości. I wydaje mi się, że, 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 że warto właśnie o tych wyzwaniach, czy problemach, czy niewykorzystanych szansach rozmawiać, szukać, szukać rozwiązań. Też po to, żeby budować argumentację do rozmów na poziomie unijnym. I wydaje mi się, że dzisiejsze, czy tam ostatnie rozmowy z, z, z Rady U E dotyczące terminu wdrożenia T S dwa, czyli rozwiązania, które polskie ciepłownictwo i polski transport będą bardzo obciążały i odsunięcie tego przynajmniej na rok jest jakimś takim punktem, który pokazuje, że merytoryczna dyskusja jest, jest, jest ważna, więc też do tego najbardziej zachęcam.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
To był podcast Zielona Śląska Opinia. Dziś rozmawialiśmy o tym, jak zmienia się globalny krajobraz energetyki od dominacji Chin przez dylematy Unii Europejskiej po wyzwania stojące przed Polską. Transformacja energetyczna przestaje być tematem tylko dla ekspertów. To gra o konkurencyjność, bezpieczeństwo i przyszłość naszej gospodarki. Jak pokazuje raport Banku P K O, jesteśmy liderem wzrostu O Z E w regionie, ale schody dopiero się zaczynają. Przed nami decyzje, które zdecydują, czy Polska zbuduje stabilny, zielony system energetyczny, czy stanie się tylko odbiorcą cudzych technologii. Słuchajcie kolejnych odcinków Zielonej Śląskiej Opinii, gdzie rozmawiamy o tym, jak łączyć klimat, innowacje i gospodarkę. Do usłyszenia.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka pl ukośnik klub. Do usłyszenia.